Prostopadłe zagranie. Jest piłka w polu karnym, jest Schreiber! Pokonany bramkarz Sparty Brodnica!
Minuta Karwacki, rozciągnięcie gry na lewą stronę. Brzezicki, Mateusz Brzezicki, gol! 1-0 dla Beniaminka w Łabiszynie. Kamil Kala. Jeszcze jedna akcja lewym skrzydłem, zagranie w pole karne, Winiecki, Winiecki, gol! Piąta bramka w tym sezonie Mikołaja Winieckiego staje się faktem.
Dla gospodarzy, próba dośrodkowania w pole karne, niepewna interwencja Dobersztyna jeszcze gospodarze przed szansą uderzenia i mamy pierwszą bramkę dla Kujawiaka. Lumak Kowal, Paweł Belkę, jeżeli dobrze zauważyłem, oddawał ten strzał na bramkę.